Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Alaski i tym razem nie jadę po żadne zadania. Nie włączyły mi się jeszcze zadania dzienne, więc nie mam żadnego ciśnienia na robienie konkretnych rzeczy, konkretnych zadań. No a skutkiem takiej gry będzie to, co było widać na miniaturce, czyli trafią mi się fajerwerki na koniec. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale najlepsze bitwy mi się trafiają właśnie wtedy, kiedy nie mam żadnego przymusu w grze. Nic konkretnego nie muszę robić, mogę sobie jechać dla samej jazdy. No wtedy mam właśnie najlepsze bitwy, najlepsze robię wyniki. Jak tutaj widać, gramy na jeden punkt przy zatoce. Ja będę sobie na początku oczywiście jechał Tigerem. Mam jakieś podświetlenia przed sobą na minimapie, widać całą masę tych pojazdów. Tutaj trafienie krytyczne w Tygrysa H1. Jeszcze raz. No i nie będzie tego jeszcze jednego razu, dlatego że od lewej strony zaczęli do mnie strzelać. Lepiej się było mi schować. To jest M109. Przejechał sobie kolega, nic mu nie zrobiłem, nie zdążyłem. Mam nadzieję, że teraz mi się pokaże z drugiej strony. Trafienie w ARL-a. Prawdopodobnie to był ARL, nie był podświetlony i tutaj kolega, przeciwnik, nie wiem co to był dokładnie za pojazd. No, wydaje mi się, że to był ARL. SU-85 na punkcie, przejmuję go w tej chwili. Nieprzebity pancerz. SU-85 zniszczony przez drużynowego. No a ja po lewej stronie znowu mam podświetlenia. Znowu tam był M109. Nie zdążyłem przeładować, zanim strzeliłem do Tygrysa H1. No nie bardzo mi tutaj to idzie, to strzelanie. Amunicja schodzi z magazynu, a fragów nie przybywa.
No, strzał na ślepo też nieudany. Drużynowi przejęli punkt bez mojego udziału w tej zabawie. Zatrzymana VK 3002, ściągnięta gąsienica, VK się obróciła bokiem, no i zrobiony ten frag na niej. Mam dołem do naszego respa. W kierunku naszego respa jedzie ciężki czołg, no zginął. Zginął też ten, który był przy punkcie. Więc ja wracam do strzelania na lewą stronę. I okazuje się, że czerwoni zaczynają objeżdżać nas od tyłu. Mam 3 na linii 3. Ja czekam cały czas tutaj w tym ukryciu, w tym miejscu, żeby coś się chciało pokazać, ale jak widać czerwoni nie chcą współpracować. Ponownie tam nad zatoką dwa pojazdy. Znudziło mi się to czekanie, wyjechałem z kryjówki. Podświetlił mi się tutaj PZ470. No i M109 wykorzystało tą sytuację. Liczyłem na to, że on będzie stał za domkiem schowany. Okazało się, że mnie przechytrzył. Straciłem Tigera. Nagle dwa zrobione fragi. I trzeba grę kontynuować następnym pojazdem, Tygrysem E. Nie zapowiada się na razie wynik, jaki widać na koniec bitwy. Strzał na wydrę, oczywiście nieudany. Jeszcze raz trafienie do Pantery bez żadnych uszkodzeń. Drobna korekta i zniszczony przeciwnik jest Tygrys H1. Niby to podświetlenie tam jest. Mam te betonowe rury dość skutecznie uniemożliwiają mi celowanie do tygrysa. Kolega się chyba nie zorientował, skąd dostaje, i ponowny strzał w bok już dał mi następnego fraga, a ja ponownie po lewej stronie mam podświetlonych czerwonych, lecą bomby.
uciekać. Z tyłu nic nie ma. Bomby zaczynają wybuchać i na szczęście dla mnie nic się z tego nie wydarzyło. Za to zniszczone domki tutaj dały mi przestrzał na PZ 470. Przejechała jeszcze ta MK 109. Czerwoni przejęli punkt, a ja tutaj chcę się pobawić z tym niszczycielem. Jakieś drobne podświetlenie. No, kolega schował się. Jest tu jeszcze ciężki czołg. No, MK wyjechała, tylko trafienie. Uszkodzony lekko pierścień, przeładowanie, jeszcze jeden strzał. Za nic, tam już nie ma amunicji w wieży. Zostało jej tylko kilka sztuk. Teraz krytyczne. Uszkodzony pierścień, MK nie będzie mogła się obracać wieżą. W końcu zniszczona. Tutaj mam przestrzał w kierunku punktu, jest M4A1, ściągnięta gąsienica, M4 zatrzymane, ustawione bokiem. Chciałem tutaj wyjechać, no ale ostrożnie i okazuje się, że ta przezorność pozwoliła mi zachować Tygrysa E. PZ 470 przygotowana do strzału w moją stronę. Nie ma co się pchać, bo to skończy się w wiadomy sposób. Bardziej po lewej mam ciężki czołg. Wycofuję się, liczę, że będę miał na niego przestrzał. No ale ciężar zginął. Ponownie będę wracał na tą miejscówkę. Podświetlenie na PZ zniknęło i zniknęła też PZ. Przy punkcie jest ciężki pojazd, a PZ wjechała między domki. Tutaj jeszcze jedno PZ 470. Na szczęście strzał od niego odbity, a przede mną pokazała się bokiem ten poprzedni niszczyciel. Zlikwidowany, zginęło też te PZ 470, które przed chwilą do mnie strzeliło. Więc teraz trochę ryzykując, ale jednak wyjeżdżam w kierunku punktu. Jest tu ten ciężar i bardziej po lewej stronie jest też średni czołg. Ten ciężar to Tygrys H1.
A ten średniak to M51. Tygrys się wycofał, pokazał bok, no ale teraz ucieka z powrotem za domek. W ostatniej chwili udało się go zniszczyć. Mam tutaj jeszcze M4A1. Łatwy cel, więc zrobiony kolejny frag. W tym momencie mam już 11 bombowców do użycia, tylko że nie ma na mapie już czerwonych. Punkt cały czas jest niczyj. Jeszcze trochę przeciwników jest w grze, więc szansa rośnie. Po lewej stronie coś wystrzeliło, to jest M4A1 SA50. Strzał tylko za trafienie, przeładowanie i M4A4 zniszczony. 12 bombowiec. Próbuję stąd odjechać, dlatego że przy naszym respie był tam ciężki czołg wyświetlony i nim chciałem się zająć, no ale dostałem też strzała od Pantery z respa. Straciłem silnik, muszę go oczywiście naprawić. Pokazał się przy niej jeszcze jeden średni pojazd. No trochę ryzykuję, bo jeśli ten ciężar wróci, to oczywiście mi tygrysa zniszczy, ale zanim to zrobi, zaczynam się strzelać z Panterą G. Nic wielkiego jej nie zrobiłem, ona mi też nie. Próbuję złapać podświetlenie na tej panterze schowanej za kamieniem, no a włączyła się do gry Pantera A. Tutaj szczęśliwie strzał w dolną płytę zniszczył Panterę A. No i jest AMX-13 przy punkcie. Ponownie biorę się za Panterę G, ściągnięta gąsienica. Pantera zatrzymana, na pewno będzie się naprawiała, bo co innego ma zrobić. Źle przymierzony strzał od Pantery, zniszczona. Do dyspozycji mam oczywiście, jak widać, już atomówkę. Nie widać w tej chwili czerwonych na mapie, za to leci samolot w moją stronę. To jest AD-4, wystrzelił rakiety i zniszczył mi Tygrysa E.
Został mi ostatni tygrys, mój sposób na radzenie sobie z tą sytuacją. Całe szczęście, że ten jeden tygrys mi został, bo mogłem włączyć nalot atomowy. Nie ma żadnego czerwonego myśliwca za mną. Wykorzystali swoje wyloty w poprzedniej grze. No i teraz spokojnie mogę lecieć nad pole bitwy. Na dole jest pelotka, dlatego próbuję złapać jak największą wysokość, żeby nie ułatwiać strzelania pelotce. Poszła atomówka. Przede mną jest punkt wyjścia, trochę daleko. Zobaczymy, czy uda się dolecieć do tego punktu. Jeszcze pół kilometra. Dwaj czerwoni zostali na mapie, ale to już nie ma znaczenia. Poszły na koniec fajerwerki. Zrobiłem 14 fragów, całkiem przyjemne rozegrana ta bitwa. I z mojej strony to już wszystko. Za chwilę dla chętnych będą jeszcze statystyki. Cześć!